Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny odcinek historii postaci. Tym razem będzie to Green Arrow, czyli Oliver Queen, który pojawił się w propozycjach pod ostatnimi filmami. Green Arrow po raz pierwszy pojawił się w roku 1941 w 73. wydaniu serii komiksów Fan Comics. Inspiracją dla twórców była postać łucznika z serialu kinowego The Green Archer, a ta z kolei była adaptacją powieści Edgarda Wallace'a pod tym samym tytułem. Dodatkowo jeden z jego pierwszych kostiumów był wzorowany na wizerunku Robin Hooda. Ostatnią osobą, która przyczyniła się do powstania tej postaci, jest Batman. Można wręcz powiedzieć, że Green Arrow jest kopią Batmana. Obaj nie posiadają superzdolności, obaj mają pomocników, mowa o Robinie i Speedim. Mamy również Batcave i Arrow Cave, Batmobile i Arrow Car, no i obaj byli miliarderami. Warto również dodać, że istnieją trzy wersje genezy tej postaci, ale wszystkie są niemal identyczne, dlatego skupimy się na tej najbardziej popularnej. Mowa tutaj o komiksie Green Arrow Year One. W tej historii Oliver Queen jest miliarderem, który odziedziczył fortunę po śmierci swoich rodziców i był wtedy dość kontrowersyjną postacią, takim typowym bogatym dzieciakiem. Na jednym z bankietów wypił sporą ilość alkoholu, przez co powiedział kilka niestosownych słów, a następnie nakazał swojemu szoferowi odwieźć się do domu. Niestety dla Olivera został zdradzony przez swojego szofera, który go pobił, a następnie wyrzucił za burtę statku. Oli został wtedy uznany przez świat za martwego, ale czego nikt nie wiedział, udało mu się osiąść na bezludnej wyspie. Tam z kolei, żeby przeżyć, musiał jeść i w tym celu z resztek jakiegoś starego generatora stworzył łuk, a na głowę nałożył kaptur, aby chronić się przed upalnym słońcem. Jakiś czas później Oliver zauważył przylatujący obok wyspy samolot, udało mu się zwrócić uwagę jego załogi, ale ci otworzyli w jego kierunku ogień. Broniąc się, Oliver zniszczył owy samolot i dowiedział się, że jest on częścią większej organizacji, która zajmuje się przemytem narkotyków. Następnie zaatakował jeden ze statków przemytników i przyczynił się do pokonania całej reszty. Ostatecznie udaje mu się wydostać z wyspy dzięki okrętowej Stanów Zjednoczonych, a po powrocie do Star City zdał sobie sprawę, że na wyspie znalazł swoje przeznaczenie i postanowił wykorzystać swoje umiejętności i pieniądze do walki z przestępczością, a pseudonim Green Arrow został mu nadany przez media. Green Arrow najczęściej pojawia się w obecności dwóch innych bohaterów, swojego pomocnika Speediego, który później był zwany Arsenal i Red Arrow, a który nazywa się Roy Harper. Drugą osobą jest Black Canary, czyli Diana Laurel Lance, która przez jakiś czas była jego żoną. Oliver miał również dwóch synów. Pierwszym był Connor Hawke, który był synem Sandry Hawke, z którą Oliver był w koledżu. Jeszcze przed tym, jak Oliver został zamaskowany bohaterem i był rozpuszczonym bogatym dzieciakiem, Sandra poinformowała go, że jest w ciąży, ale ten nie uwierzył, a nawet zaproponował jej pieniądze, aby ta odeszła. Krótko po wydarzeniach z wyspy Oliver odwiedził ją w szpitalu, ale myśląc, że w dalszym ciągu chce pieniędzy, otworzył dla niej konto w banku, aby pomóc jej w wychowaniu Connora.
Jakiś czas po śmierci Olivera, do której za chwilę wrócimy, Connor kontynuował jego dziedzictwo jako Green Arrow. Drugim synem Olivera był Robert Queen, którego matką była członkini Jakuzy o imieniu Shadow. Co ciekawe, Robert został poczęty w dość dziwnych okolicznościach, ponieważ Shadow zgwałciła Olivera, gdy ten majaczył, mając dużą gorączkę. Wracając do śmierci Olivera, było to podczas jednej z misji, gdzie jego ręka utknęła w komorze detonacji bomby, a przy próbie jej wyciągnięcia miała z automatu eksplodować. Na miejscu zjawił się Superman, który oznajmił, że jedynym wyjściem z tej sytuacji jest oddzielenie jego ręki od ciała, czyli po prostu jej wyrwanie. Zamiast zostać kaleką do końca życia, Oli postanawia pozwolić na eksplozję, przez co poświęca się, ratując tysiące ludzi. Wtedy to Connor zostaje jego następcą, ale jako że był znacznie mniej popularny, Oliver zostaje wskrzeszony w roku 2001 w pierwszym wydaniu komiksu Green Arrow. Ogólnie są również dwie rzeczy, z którymi ta postać jest kojarzona. Pierwsza to tak zwana kozia bródka. I mimo że Green Arrow w zdecydowanej większości komiksów tej bródki nie posiada, większość osób go z nią kojarzy. Druga rzecz to tak zwane Trick Arrows, czyli specjalnie usprawnione strzały, które ułatwiały walkę z przestępczością. Z najbardziej popularnych możemy wyróżnić strzałę kleistą, strzałę rękawicę bokserską, strzałę bombę zegarową, strzałę hak, strzałę gaśnicę, oślepiającą strzałę, strzałę z gazem łzawiącym i zamrażającą strzałę. I właśnie tak wygląda historia postaci, jaką jest Green Arrow, a wy jak zawsze dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To bardzo motywuje do dalszego działania. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. A jeżeli chcecie więcej informacji odnośnie seriali i filmów, to wbijcie na fanpage na Facebooku.